Na każdą osobę na rynku kryptowalut każdego jednego dnia czekają zarówno stare, jak i nowe pułapki. Nie musisz jednak w te pułapki wpadać, wystarczy, że będziesz unikał bardzo prostych błędów. Na twoje kryptowaluty ciągle ktoś poluje, najczęściej poprzez phishing. I nie chodzi tutaj o łowienie ryb, tylko o wysyłanie fejkowych wiadomości, które wyglądają na oryginalne. Chociażby z giełdy kryptowalut, na której masz założone konto. Chociażby od firmy, od której kupiłeś portfel sprzętowy. Twoje dane są sprzedawane w internecie z wielu różnych miejsc. Telefony, e-maile i wielu oszustów używa dokładnie tych danych, aby się z Tobą kontaktować, podszywając się pod jakieś legitne, sprawdzone firmy. Nigdy niczego nie klikaj. To podstawowa zasada na rynku kryptowalut. Nie klikaj czegoś, czego się nie spodziewałeś. Giełdy nie poproszą Ciebie o kontakt. Portfele nie proszą nigdy o wpisywanie seedów. A jeżeli widzisz w takiej wiadomości element pospieszania Twojej decyzji, bądź pewien, że w stu procentach jest to po prostu oszustwo. Jeżeli szukasz szybkiego zysku w krypto, wbijaj na naszą grupę sygnałową. Takie ogłoszenia znajdziesz bardzo często podczas hossy w internecie. Kiedy ceny rosną, nagle wszyscy zarabiają i pojawia się pełno nowych ekspertów, którzy dokładnie wiedzą, jak pomóc Ci w Twoich inwestycjach. Wiedz jednak, że wielokrotnie te grupy sygnałowe, na które się zapiszesz i co gorsza, bardzo często za nie zapłacisz, są to grupy od początku do końca przygotowane jako pump and dump, czyli napompuj, ty jesteś potrzebny do tego, aby pompować cenę coinów, które są tam podawane i następnie następuje dump, czyli zrzucenie tych coinów, jednak ty tych coinów nie zrzucasz. Zrzucane są coiny przez osoby, które takie grupy zakładają na głowy osób, które właśnie do takich grup się dołączają. Uważaj, większość takich grup są to po prostu przekręty lub są to grupy prowadzone przez osoby nieadekwatne do tej roli. Weź odpowiedzialność za własne decyzje, pomyśl o rynku krypto długoterminowo i zobaczysz, że z czasem okaże się, że nikogo do pomocy nie potrzebujesz. Czy zadzwonił kiedykolwiek do Ciebie doradca klienta z jakiejś firmy krypto? Jeżeli nie, to jest wielce prawdopodobne, że z czasem taki telefon otrzymasz. Jednak wiedz, że podszywanie się na rynku kryptowalut jest to jedno z największych zagrożeń. Oszuści podszywają się pod takie osoby jak ja, które gdzieś tam nagrywają o kryptowalutach w internecie. Podszywają się pod celebrytów, podszywają się pod obsługę klienta, czy też podszywają się pod projekty kryptowalutowe. Nigdy, jeżeli ktoś się z Tobą kontaktuje, nie odpowiadaj na tego typu wezwania. Bardzo często osoby, które się z tobą kontaktują, nie są to nawet Polacy i bardzo łatwo jest to dostrzec, nawet jeżeli czytasz teksty, jednak w dobie A I wiedz, że jest coraz trudniej odróżnić skamera, który używa A I, od osoby realnej. Dlatego twarda zasada, nigdy nie odpowiadaj na telefony, es em esy, e-maile czy też wiadomości w social mediach, gdzie ktoś prosi Ciebie o Twoje pieniądze, proponuje Ci inwestycje, wiedz, że na sto procent jest to scam. Jeżeli na Twoim komputerze masz te dwie aplikacje, prawdopodobnie stracisz kryptowaluty. Chodzi tutaj o Keylogera i AnyDesk lub aplikacje tym podobne. AnyDesk jest to aplikacja, która śledzi wszystko, co robisz na swoim monitorze, a Keylogger jest to aplikacja, która zapisuje wszystko, co zapisujesz na swojej klawiaturze. Co oznacza, jeżeli logujesz się do giełd, tworzysz seedy zabezpieczenia swoich portfeli, wszystko jest przez kogoś monitorowane lub przynajmniej może być. I bardzo często oszuści dokładnie używają tego sposobu, czyli dzwonią do ciebie, proszą, abyś odpalił komputer, zainstalował aplikację, a oni za rączkę ciebie poprowadzą poprzez systemy zabezpieczeń i pomogą tobie albo odzyskać kryptowaluty, albo zarobić kryptowaluty. Upewnij się, że twój komputer jest wolny od tego typu aplikacji i najlepiej, najbardziej zdroworozsądkowo jest, aby używać komputera zupełnie innego, choćby jakiegoś starego, tylko i wyłącznie do kryptowalut, gdzie masz pewność, że nie zaglądasz na dziwne strony, gdzie nie logujesz się na dziwne portale i dbasz o to, aby antywirus na tym komputerze był ciągle aktualny. Nie wpadnij w pułapkę fałszywych aplikacji na rynku kryptowalut. Wiem, co mówię, sam wpadłem w taką pułapkę. Fałszywych aplikacji jest mnóstwo, zaczynając od giełd kryptowalut fałszywych, kończąc na portfelach czy też aplikacjach inwestycyjnych. Jeżeli wchodzicie w interakcję, czy to z nową giełdą, czy to z jakąś inną aplikacją, która jest powiązana z rynkiem kryptowalut, zawsze sprawdzajcie u źródła, zanim aplikację pobierzecie na swój smartfon lub na swój komputer, albo zanim w ogóle się zarejestrujecie na danej stronie. Ja straciłem ponad dwa bitcoiny w roku dwa tysiące osiemnastym, ponieważ dałem się nabrać na fałszywą aplikację giełdową. Ty nie musisz tego doświadczyć. Po prostu zawsze sprawdzaj źródło trzykrotnie w trzech różnych miejscach. Będziesz dużo bezpieczniejszy i finalnie też dużo bardziej zyskowny, bo więcej pieniędzy w Twoim portfelu zostanie. Nie każdy projekt krypto jest uczciwy. Na rynku znajdziesz takie projekty, które finalnie okazują się być rug pullami. Rug pull, czyli wyciągnięcie dywanu spod stóp inwestorów, czyli powstaje projekt, jest grupa programistów, którzy dany projekt tworzą, wypuszczają na rynek tokeny, tworzą konto na social mediach, tworzą społeczność, aby tylko i wyłącznie zbudować płynność na swoim tokenie. Ponieważ jeżeli budujesz społeczność i mówisz dużo dobrego o swoim tokenie, wcześniej czy później ludzie ten token kupują. A jeżeli kupują, to jego cena rośnie. I jeżeli urośnie wystarczająco dużo i dana społeczność będzie wystarczająco duża, ci, co ten projekt stworzyli, swoje tokeny zrzucają na głowy biednych inwestorów. Cena spada o dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent i już nigdy się nie podnosi. Dlatego przy wyborze kryptowalut, moim zdaniem, warto trzymać się projektów sprawdzonych, które są na tym rynku już przez kilka dobrych lat. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która lubi eksperymentować, ponieważ oczywiście rynek krypto ma pełen wachlarz możliwości i jest wiele dobrych nowych projektów, a niektóre z tych projektów zapewne zrobią bardzo dobre wyniki, to jednak uważam, że bardzo rozsądne jest, aby zwłaszcza na początku nie pchać tam dużego procenta swojego kapitału. Być może pięć do dziesięciu procent maksymalnie portfela poświęcić na tego typu zagrywki ryzykowne, a resztę sobie po prostu spokojnie budować na sprawdzonych projektach, które już udowodniły swoją wartość na przestrzeni czasu. Czy znalazłeś kiedyś na swoim portfelu kryptowaluty, których tam nie wysyłałeś? Jest to bardzo popularny przekręt w krypto. Wchodzisz na swój portfel, patrzysz, jakiś nowy ciekawy token i zazwyczaj potrzebujesz kliknąć w ten token, sprawdzić jego adres, jesteś przekierowywany na jakąś stronę i najczęściej tam masz prośbę, aby połączyć swój portfel z tą stroną, aby tokeny te odebrać. Nigdy tego nie rób, ponieważ jeżeli podpisujesz taki kontrakt, takie pozwolenie, nie wiesz do końca, jakie jeszcze inne pozwolenia podpisujesz, a najczęściej takie pozwolenie także zakłada na wyciągnięcie wszystkich kryptowalut z Twojego portfela. Zasada bezpieczeństwa tutaj jest bardzo prosta. Nie klikaj w nic, na co nie czekałeś lub czego sobie nie wysłałeś. Darmowe kryptowaluty przyciągają wiele nowych osób. Uważaj jednak na fałszywe akcje airdropowe. Jeżeli zaczynasz działać pod airdropy, bądź pewien, że wcześniej czy później na Twojej drodze stanie przekręt. Kiedy bierzemy udział w airdropach, musimy obsługiwać swoje własne portfele i podpisywać transakcje. I jeżeli coś podpisujemy, czego do końca nie jesteśmy w stanie sprawdzić, niestety bardzo często nasze portfele są po prostu opróżniane. Problem jednak jest bardzo prosty do rozwiązania i nie chodzi tutaj o to, aby nie brać udziału w airdropach. Wystarczy, że do każdej takiej akcji airdropowej lub do kilku akcji airdropowych użyjesz jednego nowego portfela z nowymi seedami, tak aby nie ryzykować innych środków, które są na Twoim portfelu i co najważniejsze, nigdy nie używaj do airdropów portfela głównego, na którym trzymasz swoje pozycje długoterminowe. Elon Musk podwoi Twoje kryptowaluty. Jest to jeden z najstarszych przekrętów na rynku kryptowalut, który cały czas ma miejsce. Oszuści wypuszczają wideo z opisem, gdzie po wysłaniu jednego bitcoina masz gwarantowane, że otrzymasz dwa. No przecież Elon Musk, więc jak miałoby być inaczej? Czasami nawet podkładany jest głos A I, który coraz trudniej jest rozpoznać od oryginalnego. Wiedz, że zawsze jest to scam i nie tylko o Elona Muska chodzi. Celebryci, influencerzy, przedsiębiorcy, czy też bardzo często twórcy projektów są to właśnie postacie, które są używane do tego, aby zachęcać ludzi do podwajania swoich środków. Jeżeli coś jest zbyt piękne w krypto, aby było prawdziwe, bardzo uważaj. Nigdy nie podłączaj swojego smartfona, na którym trzymasz kryptowaluty, do publicznej sieci Wi-Fi. Coraz częstszym przekrętem na rynku kryptowalut jest tak zwany man in the middle, czyli mamy sieć Wi-Fi, gdzie nie do końca jesteś w stanie zweryfikować, czy pomiędzy tobą a połączeniem nie ma osoby trzeciej. I czasami bywa tak, że jest. A ta osoba, jeżeli się podłączysz pod Wi-Fi, monitoruje wszystko, co robisz na swoim smartfonie czy też laptopie. Więc jeżeli masz kryptowaluty na smartfonie, na laptopie, złota zasada, nigdy nie podłączaj się do publicznego Wi-Fi, którego nie jesteś pewien. Może się wydarzyć tak, że Twoje dane do giełd, do portfeli zostaną zebrane i niestety Twoje środki zostaną wyczyszczone. Na rynku kryptowalut nie musimy tylko inwestować, możemy także zarabiać na naszych kryptowalutach, chociażby w DeFi, czyli w tak zwanych zdecentralizowanych finansach. Tam jednak czyha gigantyczne niebezpieczeństwo w postaci wielu fałszywych kontraktów, więc po prostu uważaj, co podpisujesz. Jeżeli wchodzisz w interakcję swoim portfelem, swoimi kryptowalutami z nowymi projektami w zdecentralizowanych finansach, na przykład chcesz coś zastejkować, chcesz wziąć udział w airdropach, czy też chcesz dodać płynność, zawsze staraj się upewnić, że jest to miejsce sprawdzone. To jest jednak bardzo trudne, ponieważ nawet firmy, które mają dobre intencje, które działają na rynku już jakiś czas, miały dziury w kodach, które powodowały to, że hakerzy i tak potrafili gdzieś się przemknąć. Dlatego, jeżeli chcesz się zabezpieczyć, ponownie pamiętaj, aby nie używać jednego portfela w każdym jednym miejscu. Najlepiej, czym więcej interakcji robisz, tym więcej portfeli powinieneś mieć. Trochę więcej zabawy, trochę więcej zapisywania seedów, ale bezpieczeństwo na zupełnie innym poziomie. Na rynku kryptowalut, jeżeli się nie rozwijasz, to się zwijasz. W tak szybko rozwijającym się rynku, jeżeli chcesz być na bieżąco z nowościami, musisz trzymać rękę na pulsie. I nie chodzi tutaj o to, aby spędzać całe dni i noce na rynku kryptowalut. Chodzi o to, aby analizować przede wszystkim własne ruchy. Niektórzy uważają każdy swój jeden błąd za karę, podczas kiedy może to być idealną lekcją do tego, abyśmy się czegoś nowego nauczyli oraz wyciągnęli wnioski, które pozwolą nam być lepszymi w przyszłości. Na tym rynku zwłaszcza idealny inwestor nie istnieje i każdy popełnia błędy, nawet jeżeli o tym głośno nie mówi. Natomiast jeżeli zaczynasz w krypto, akceptujesz ryzyko, ryzyko popełnienia błędów i nie jest niczym złym taki błąd popełnić, to jednak czym więcej wiesz, tym mniej błędów popełnisz w przyszłości i będziesz lepszym inwestorem. Mam nadzieję, że ten materiał pomoże Ci uniknąć większości poważnych błędów na rynku kryptowalut. A jeżeli szukasz sprawdzonego i zrozumiałego przewodnika po tym, jak na rynku kryptowalut wystartować z głową, koniecznie obejrzyj ten materiał. Dzięki wielkie, trzymaj się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.